Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Arkanum, z Klubu Romantyki, odcinki z głosem, dalej, nie wiem, męczymy, kończymy, rozdział pierwszy, część trzecia i część ostatnia oczywiście. No i co, no i tyle, bez przedłużania, lecimy. Nie wie Wasza Wysokość? Jakże tak? I ta dama będzie tu rządzić. Po prostu mi odpowiedz i już. Na naszym kontynencie jest jeszcze jeden kraj, Altergrow. Mieszkają tam ludzie. Walczyliście z nimi? Kilka stuleci temu i to może się znów powtórzyć. Spokojna, mądra, znająca swoje miejsce, taka jaką pamiętała Selena. Lecz teraz pojawiły się w niej stal, chłód i siła, których wcześniej nie było. Totspell jak gdyby otworzył nasze wady, ciemne strony, a tu, Mary, jesteś taka jak w rzeczywistości. Driady i ludzie, czyli my jesteśmy driadami. Mary zmrużyła podejrzliwie oczy. Zgadza się, Driadalis? Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę dobrze przeczytałam. E, powiedziała to z osobliwym gardłowym akcentem. Selena nigdy takiego nie słyszała. Wszystko gotowe. Mary ukłoniła się i powiedziała. Dobrze, możesz pani odpocząć i doprowadzić się do porządku. Brat królowej zobowiązał się pokazać ci pałac. Pozostałe sprawy zostawimy na jutro. Emily zamknęła za Mary drzwi i spojrzała wyczekująco na Selenę. Pomóc wam się rozebrać? Nie, dziękuję, sama dam sobie radę. Wanna pozwoliła rozluźnić mięśnie i oczyścić głowę. Selena była przez cały czas jak we mgle. Czuła się jak, jakby przebywała gdzieś daleko w Totspell. Błądziła po ciemnych korytarzach i tylko jaskrawy blask błyskawicy na chwilę oświetlał jej drogę. Gdzieś tam czaiły się zjawy i wyraźnie było słychać dźwięczny śmiech Primy. W Totspell Selena czuła się obca, ale gdy go teraz wspominała, wydawał jej się dom, wydawał się jej domem. Kiedy wróciła do komnaty czysta i rozgrzana po kąpieli, Emily pokornie czekała na nią przy toaletce z grzebieniem. Przygotowałam dla was ubranie, możecie wybrać taką, jaka się spodoba. Przesunęła ręką po jedwabnych strojach i widzę, że postawiłam na coś czarnego, ale jednocześnie z elementami złota. Wiecie, royal musi być. <laughs> Bardzo wam pasuje. Podlizuje się. Pozwólcie, że was uczeszę. Selena usiadła przed zwierciadłem, popatrzyła na swoją kwitnącą, tryskającą zdrowiem twarz. Dziwne, nie odbiły się na mnie trwogi, które czułam i przeżyłam. Nie widać niewyspania, zmęczenia. Ała! <laughs> Proszę wybaczyć, wasza wysokość. Szczotka w ręce Emilii zadrżała. Postaram się być ostrożniejsza. Znów zaczęła rozczesywać loki księżnej. Służąca potknęła się i opuściła koszyczek. Kwiaty upadły na ziemię. Część z nich znalazła się w kałuży. Zgaduję, że mamy retrospekcję. Emily zatrzymała się histerycznie, wciągnęła powietrze i odwróciła się do nieszczęśniczki. Bezużyteczna dziewucho, nie wolno ci powierzyć nawet koszyka, żadnego z ciebie pożytku. Ała, boli. <laughs> Pokornie proszę o wybaczenie. Bawi mnie to, bo po prostu pamiętam moje dzieciństwo, kiedy e, ja w miarę znosiłam czesanie, a moja siostra właśnie zawsze, jak ją mama czesała, bo ona ma takie piękne, długie i kręcone włosy.
To wiecie, te piętnaście lat temu nie było takiej świadomości na temat pielęgnacji włosów i tego, że kręconych się nie czeszę codziennie. To pamiętam, że moja siostra tego nienawidziła i zawsze była au, au i się wszyscy śmiali, że jest niedotykała. No ale kto z dzieci uwielbia czesanie, kiedy szczotka szarpie za włosy? No myślę, że mało które dziecko lubi. Selena westchnęła. A co ty byś zrobiła na moim miejscu, Emily? Nie odgrywać się, ja też bym się nie odegrała, ponieważ uważam, że zemsta nie jest niczym dobrym i nie jest konieczna i w ogóle po co komu zemsta? Jakby ja na przykład jestem taką osobą, że nie potrafię chować urazy i nie będę gdzieś, wiecie, yy, nie będę za wszelką cenę chciała, jakby no, mam nadzieję, że rozumiecie, co mam na myśli. No nie, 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 nie mam czegoś takiego, że, <laughs> że się jąkam. Uważam, że nie powinniśmy chować urazy, nie powinniśmy gdzieś tam jakoś strasznie um, tego, tych krzywd i wszystkiego, tak wiecie, to jest bez sensu, to jakby tylko nas samych krzywdzi, a nikomu innemu nic z tym nie zrobimy. No ale co ja tam się znam, prawda? Jestem niedoświadczonym dzieckiem, jeszcze życie przede mną i koniec gadania, bo za długi odcinek wyjdzie. No nic, po prostu bądź ostrożniejsza. Yy, I dostaliśmy punkt wyjątku. Czasem zachowywałam się jak Emily w, w Tocpel. Nie mam prawa się na nią wściekać. Biedaczka próbowała się odegrać, a ja nie będę się mścić. Dokładnie, zemsta nie jest niczym dobrym w moim mniemaniu, tak? Lepiej sobie odpuścić i uwierzcie, karma sama wróci. Dziękuję, wasza wysokość. Emily przez jakiś czas męczyła się przy głowie Seleny, starając się zrobić coś z włosami, a potem zadowolona z siebie podeszła i powiedziała: Proszę. Uuu. Czyli wybrałam, w sensie, no wiecie, motyw przewodni tej naszej postaci są rude włosy. Bardzo ładne wybrałam, takie, myślę, że jedne z prostych i eleganckich i jednocześnie takich, wiecie, co nie wyjdą z, jakby są ponadczasowe. O. Selena zbliżyła się do zwierciadła, po, e, przekręciła głowę w jedną stronę, potem w drugą. Nieźle. Dziękuję. Wciąż jeszcze przyglądała się swojemu odbiciu, gdy zauważyła jakiś ruch za swoimi plecami. Odwróciła się. Um, zjawaliama. Selena zerwała się z krzesła, które upadło z hukiem. Zakryła twarz dłońmi, a kiedy znowu popatrzyła, nikogo nie było. Co się z wami dzieje? Ja... ja nie... Co to było? Źle się czujecie? Nie, nie, wszystko dobrze. Muszę po prostu odpocząć. Wobec tego nie będę przeszkadzać, zawsze jestem na wasze usługi. Selena nie odpowiedziała, podeszła do okna. Nie odsunęła zasłon, patrzyła przez nie. Z zewnątrz przyświecało blade słońce. Poprzez tkaninę można było dostrzec wysokie drzewa rosnące obok pałacu. Selena uniosła rękę ku twarzy. Jej palce drżały. Jaką on miał szarą, wyblakłą twarz. Znów widzenia. Co tym razem? Dotknęła piersi i zacisnęła dłoń w pięść. Wszystko dookoła się zmieniło. Nowy świat, nowe role, ale ja jakbym wciąż spała i niedługo się obudzę. Znów znajdę się w Tocpel w kałuży czyjejś krwi. Zapukano do drzwi. Selena wzdrygnęła się i odwróciła. Proszę wejść. Nie wystraszyłem pani? Nie. Chciałam pokazać pani okolice pałacu. Co pani na to? Nie chcę zostawać sam na sam ze swoimi myślami. Z przyjemnością.
Jest pani gotowa pójść teraz, czy potrzeba pani więcej czasu? Selena ledwo powstrzymała się, żeby nie skoczyć do niego i poprosić, żeby zabrał ją z tego miejsca. Raczej jednak teraz. Cóż, w takim razie proszę. Wyszli na zewnątrz. Bort pozwolił Selenie się rozejrzeć, zanim ruszyli dalej. Nie było tam prawie służby i strażników. Dziewczyna mogła się, mogła nie obawiać się niepotrzebnych obserwatorów i plotek. Wysokie drzewa z wijącymi się gałęziami, ścieżka wiodąca gdzieś na górę, w bluszcz rosnący wszędzie, gdzie sięgało spojrzenie. Wydawało się, że wielki kiedyś kraj zatrzymał się w rozwoju, a oznaki dawnej potęgi pokryły się mchem. Selena czuła na sobie pełen zainteresowania wzrok Borta, lecz nie było w tym nic dwuznacznego. Tak patrzy się na nowego w klasie, kiedy próbuje się zorientować, co to za człowiek i czy chce mieć z nim kontakt. Wygląda pani na zmęczoną. Bo jestem. Może wrócimy? O nie, nie. Lepiej opowiedz, lepiej, co? Odpo- opowiedz mi lepiej o Valle de Liria. Zaczęli się powoli przechadzać. Nie ma na tej planecie miejsca, które mogłoby się równać z pięknem naszego kraju. Natura rozkwita tu i rządzi. Jest tu czczona i hołubiona. Pani jako przyszła królowa powinna pamiętać, że prawdziwy głos wiedzy słychać w wietrze, gniew w gromie, a mądrość w równowadze. Czy jest jakiś sens w tym, że tarotolog uczynił mnie królową? Czy to może czysty przypadek? Loteria? Selena zatrzymała się, jej spojrzenie przykuła samotna postać Liama. Ten siedział na ławce i ze smutkiem przebierał w palcach żółte listki zerwanego mlecza. Liam jak zawsze buja w obłokach. Zaraz wracam. Myślę, że to nie jest najlepszy... Cóż, dobrze. Selena podeszła do Liama i stanęła obok niego. Spojrzała najpierw na... Spojrzał najpierw na jej nogi, potem pomału podniósł głowę. Moja siostra, jak sądzę. Obojętność w jego głosie sprawiła, że dziewczyna poczuła się nieswojo. Przyrodnia. Rzeczywiście. Jego chłodny głos jak Paige chłostał miłość własną Seleny. On... Przepraszam, myślałam, że ktoś wszedł, a to mój królik po prostu się poruszył. On jej nie tylko nie pamiętał, ale i nie chciał poznać jej na nowo. Wyciągnęła do niego rękę, ale od razu ją cofnęła. Mój gest wyda mu się poufały. Jak mam się wobec niego zachowywać, żeby do siebie nie zniechęcić? Czy Liam też się nad tym zastanawiał za każdym razem, kiedy mnie widział? Dziwnie było znów siedzieć z nim w ogrodzie, jakby wrócili do Tocpel, a gdzieś tam czekała na nich natrętna Josefina. Ciekawe, gdzie ona teraz jest. Selena popatrzyła na profil Liama. Długi, zadarty nos, wyraźnie zarysowane usta i śnieżno-białe włosy. Był teraz spokojny, choć i melancholijny. Coś go trwożyło, ale nie do przesady. To był jedynie niepokój. Tworzę prawdziwą sztukę. Selena potrząsnęła głową. Nie mogła zapomnieć o wieczorze, kiedy szalone spojrzenie Liama zerwało z niej maskę i zmusiło do spojrzenia w głąb prawdy, której się domyślała, ale w którą nie chciała wierzyć. Czy zdołam spokojnie rozmawiać z Liamem, wiedząc, co narobił w tamtym świecie? Oczywiście, że zdołam. No jakby ludzie popełniają błędy i czasem trzeba...
Może tak. Nie wolno o nich zapominać, ale trzeba umieć, pomimo ich, spojrzeć na kogoś w też taki, wiecie, nowy, świeży sposób. W cudzysłowie świeży i w cudzysłowie nowy, tak? Czyli nie do końca obwiniać go o to, co w danym momencie zrobił, tylko w kolejnej nowej sytuacji popatrzeć na niego przez pryzmat, te, pryzmat tej sytuacji i jego zachowania, a nie, że, nie wiem, powiedzmy, dziecko mając sześć lat kradło cukierka ze sklepu, w sensie zabrało sobie tego cukierka, nie wiedziało, że to jest złe i co, i teraz w wieku tych powiedzmy piętnastu lat, mm, idąc do sklepu zawsze będziemy na niego patrzeć, że on na pewno coś zabierze, no raczej nie, tak mi się wydaje. Jesteśmy w nowym świecie i zaczynamy od nowa. W Tocpe wszyscy byli do siebie niepodobni. Twoje stosunki z Liamem polepszyły się, dobrze wiedzieć. Ty zyskałaś rodzinę, a ja przeciwnie, straciłem coś. Co? Liam powiedział nagle i tak lekko, że Selena się stropiła. Nie, nie myśl sobie, straciłem to nie przez ciebie. Cieszę się, że Dolina trafi pod nadzór nowej królowej. Straciłem coś innego, coś bardzo dla mnie ważnego, ale zapomniałem co. Wierzysz, że coś takiego mogło się zdarzyć? Wcześniej bym nie uwierzyła, teraz nie wiem. Nie mogę z tego powodu spać i znaleźć spokoju, a zainteresowanie wszystkim innym straciłem już dawno. Popatrzył na Borta, który taktownie stał w oddaleniu. Wujaszek już się niecierpliwi. Wydawało, wydawało się przez chwilę, że Liam otworzył swoje serce, ale Selena szybko zorientowała się, że to szybkie wyznanie znaczyło dla niego nie więcej niż jakakolwiek szczerość wobec nieznajomego, którego spotykasz po raz pierwszy i ostatni. Więc pójdę już. Do zobaczenia. Rozczarowana Selena wróciła do Borta. Wujek, trzeba się przyzwyczajać do nowych ról. Jeśli niepokoi panią fakt, że Bort jest być może przeciwny pani obecności we dworze, to niepotrzebnie. To ostatnia rzecz, jaką bym się martwiła. Selena poszła dalej ścieżką. O, proszę się więc podzielić swoimi niepokojami, o ile to nie sekret. Obawiam się, że jednak tak. Nie zrozumiesz. Jaka szkoda, jest pani pewna? Absolutnie. Podczas rozmowy Selena patrzyła to na lewo, to na prawo, to szła zdecydowanie do przodu. Bort pokornie podążał za księżną. A ty nie masz nic przeciwko temu, że zajmę tron? Dlaczegoż powinienem być przeciw temu przeciwny? Mam mniej praw do tronu niż ty, a tym bardziej Liam. Bort roześmiał się, kręcąc głową. Dolina miała tylko jednego męskiego władcę, Tara, rządził niegdyś całym kontynentem. Od urodzenia wiedziałem, że tron nie będzie mój. Wiedzą o tym wszyscy mężczyźni w kraju. Co za Tar? Tarotolog? Pierwszy władca kontynentu. Chodźmy, pokażę pani. Zaprowadził ją na urwisko, skąd było widać niemal cały kontynent. Selena zrobiła krok naprzód, oczarowana pięknem, ale ziemia pod jej stopą zatrzeszczała, gotowa się zarwać i polecieć w dół. Musiała zrobić kilka kroków wstecz. Ostrożnie, proszę nie podchodzić do samego brzegu.
Tak, rozumiem. Co to za rzeka? W oddali było widać szeroką rzekę o bystrym nurcie z brzegiem obramowanym odłamkami skalnymi. To Riversoul, za nią zaczyna się Altergrow. Na rzece był kiedyś most, ale podczas wojny został zniszczony. Handlarze czasem ją przepływają, ale nurt jest tak silny, że wielu z nich ginie. Ach tak, i oni podejmują takie ryzyko? Krążą legendy, że duchy utopionych handlarzy nie mogą znaleźć spokoju. Wychodzą z rzeki i chodzą po okolicy, strasząc ludzi. Mogą nawet zabić. I owe duchy nie uspokoją się, póki między krajami nie zapanuje pokój. Sama przecież wiesz. Dlaczego ludzie i driady są wrogami? Dlaczego wybuchła wojna? Bort wzruszył ramionami. Ludzie się nas boją. Jesteśmy bliżsi przyrodzie, ona jest po naszej stronie. Po ich stronie są jedynie bezduszne maszyny napędzane parą. Ale maszyny się psują, nie są wszechmocne, a natura może wszystko. Maszyny parowe. Ciekawe. A co z innymi krajami? Jakie ma z nimi stosunki Dolina Złudzeń? Mamy sprzymierzeńców? Bort uśmiechnął się. Może tylko dzikusów. Kim oni są? Nie wie pani o dzikusach? Gdzie panią wychowywano? W piwnicy? Bort ukłonił się i rzekł ze współczuciem. Byłem wobec pani zbyt obcesowy, proszę wybaczyć, nie da się czasem poskromić swojej natury. Jeśli pani chce, może pani kazać odciąć mi język. Nie śmiem mu dodać, że jest zbyt twardy, nawet na paszę dla świń się nie nada. Nie wiem jak z twardością, ale gibkości to na pewno mu nie brak. Czy tylko ja wyczuwam tutaj podtekst? Bort roześmiał się. Czy zostało mi wybaczone? Zastanowię się. Co z dzikusami? Prawie cała planeta jest pokryta skałami, na których nic nie rośnie. Jedynie na naszym kontynencie rosną drzewa, płyną rzeki. Oprócz driad i ludzi są tylko zwierzęta i dzikusy, człekokształtne istoty, które żyją pośród skał. Nie są naszymi wrogami, ale i nie sojusznikami. Planeta pokryta skałami. Brzmi smętnie. My mieszkamy w przepięknym miejscu. Ale czy nie czujecie się samotnie? Dwa narody na całą planetę, a i one skłócone? Nie zastanawiałem się nad tym. Powiał wiatr i Selena zjeżyła się. Martnie pani, pójdziemy z powrotem? Powiedziałeś, że pokażesz mi pałac, ale pokazałeś jedynie ogród, gdzie prawie nikt nie bywa. Nie jestem mile widziana w pałacu? Inteligentna. Nie, żeby aż tak, <laughs> wasza wysokość, lecz będzie lepiej, jeśli służący będą mieli jak najmniej pożywki dla plotek. Kiedy wrócili, ławka, na której siedział Liam, była już pusta. Odszedł. Jeden z gwardzistów stanął na baczność, widząc Selenę i Borta. Zupełnie jak pracownik w moim biurze. Patrzył wprost przed siebie, jego twarz była ściągnięta, nieruchoma niemal jak u lalki. Lilith, proszę. Selena zorientowała się nagle, że bezczelnie przygląda się gwardziście i otrząsnęła się, gdy Bort otworzył jej drzwi. Odprowadził ją do jej komnaty, klucząc poprzez korytarze. Bort zatrzymał się u progu, ukłonił się i powiedział. Przyjęła pani całą sytuację stosunkowo spokojnie. Na razie nie wiem, czy to dobrze, czy źle, wasza wysokość. Selena w zadumie przesunęła ręką po włosach, dotknęła palcem koniuszka ostrego ucha i zadrżała. Czuję się zagubiona i zmęczona.
Rozumiem. Nie śmiem więc zatrzymywać, proszę odpocząć. Ukłonił się jeszcze raz i nie odrywając spojrzenia od księżnej, zamknął drzwi. Selena została sama. Przez jakiś czas stała bezradnie pośrodku komnaty, a potem rzuciła się na łóżko, wcisnęła twarz w poduszkę i zakrzyczała. Odwróciła się na plecy, wpatrzyła w sufit. Po jaką cholerę powinnam tracić na to czas? Po co mam rządzić nieistniejącym krajem, jeśli potrzebuje mnie Bridge Corporation? Okej, Bridge Corporation. Mamy ten motyw mostu. Hmm, ciekawe. <laughs> Realny świat wydawał się teraz dalekim snem, czymś nierealnym, bardziej fantastycznym niż, niż Tucpel i Dolina Złudzeń. Ta myśl sprawiła, że na sercu zrobiło się nieznośnie smutno. Zmęczona, rozczarowana Selena nawet nie zauważyła, kiedy zasnęła. Selena wstała, podeszła do okna i rozsunęła zasłony. Prawdopodobnie było, wiecie, takie ściemnienie ekranu czy coś, że zasnęła i się obudziła. Bo tak wnioskuję. Niestety taki jest minus nagrywania na screenach, no ale nie mam innej możliwości. Za oknem śpiewały ptaki, świeciło blade słońce, w pałacu było słychać głosy, brzęk naczyń, gwar dni powszednich. Kiedyś wstawałam o świcie, teraz zupełnie wyleciałam z grafiku. Trzeba będzie przyzwyczaić się do nowego miejsca, do nowej roli, którą jej przygotowano. Selena czekała na pojawienie się pozostałych uczestników gry Taratologa. Czekała i gdzieś w głębi serca pragnęła spotkania. Sen dodał Selenie sił. Wybaczcie, przez te błędy czasem w te literówki jest ciężej coś przeczytać. Dotąd była jak tratwa, którą niósł prąd, ale teraz była gotowa stać się sobą i w jej rękach były już wiosła. Rozległ się wibrujący dźwięk, przenikający nawet przez grubą szybę. Selena znów wyjrzała na zewnątrz. Do pałacu podjechał dziwaczny podjazd przypominający stary samochód. Buchały z niego kłęby pary. Na spotkanie auta wybiegli ludzie. Co się dzieje? W oknie mignęło odbicie Seleny. Pojawiło się tak nagle, wyraźnie, że popatrzyła na siebie ze zdumieniem. Za jej plecami coś się poruszyło, a potem zaczęło się zbliżać, póki w oknie nie ukazało się drugie odbicie. Selena odwróciła się, machnęła ręką, ale napotkała tylko pustkę. Krzyknęła w głąb pustego pokoju. Czym ty jesteś? Drzwi otworzyły się. Weszła Mary. Jej pierś falowała od wzburzenia, włosy były z lekka rozczochrane, a jej głos, który zaraz potem się rozległ, jeszcze bardziej świadczył o zdenerwowaniu niż wygląd. Wasza wysokość, nie ma już czasu. Przybył król Al- Altergrow. Dowiedział się o tobie. I tym akcentem kończymy odcinek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co, zapraszam Was już niebawem na kolejny, yy, tym razem w końcu drugi odcinek Arkanum, prawda? <laughs> Skończyliśmy. Yy, wybaczcie mi, że to niestety tak będzie się rozwlekać, ale tak jak wspominałam, nie mam czasu. Niestety taki kierunek w tym roku postanowili nam, w sensie w tym semestrze, chyba dowalić ilością przedmiotów i trudnymi, że tak powiem, w obejściu wykładowcami oraz bardzo mocno wymagającymi. Nie ma w tym nic złego, ale wiecie, prowadzę kanał. <laughs> Więc ja się będę starać. I co, ode mnie to tyle. Do usłyszenia w następnych. Cześć, pa pa!